Wtorek i dzisiaj moc kobiecych inspiracji, moje drogie, i odpowiedź na pytanie jednej z Was, jakie są kobiece rutyny i rytuały, które możecie wprowadzić, aby tą swoją kobiecość ożywić, obudzić, nasycić, nakarmić, otworzyć się na nią. Możecie sobie tutaj dopisać swoje, więc pogadamy sobie dzisiaj na ten temat. Oczywiście w czwartek nasz regularny live, natomiast dzisiaj wpadam w odpowiedzi na, no właśnie, na to Wasze pytanie, dziewczyny. Poruszamy się od jakiegoś czasu na naszych czwartkowych live'ach w tematyce kobiecej atrakcyjności i budowania kobiecego magnetyzmu. I dzisiaj bonusowy live, jakie rytuały, jakie rutyny wprowadzić, żeby tą swoją kobiecość ożywić. Zacznę od drugiej strony. Dostaję od Was pytania właśnie na ten temat i mam takie poczucie, że my jako kobiety jesteśmy bardzo mądre, bardzo oczytane, bardzo dużo wiemy, natomiast no nie robimy, nie wdrażamy. Nie wdrażamy, odkładamy siebie na ostatnią tutaj chwilę albo gdzieś na jakąś taką dalszą półkę, przez co ta nasza kobiecość jest jak taki, wiecie, wygłodniały pies. Boże, co ja dzisiaj tu za metafory wtorkowe tutaj dzisiaj stosuję. Więc jeżeli ty na co dzień nie karmisz swojej kobiecości, to doprowadzasz do tego, że przyjdzie taki dzień, gdzie poczujesz się bardzo wycieńczona, smutna, może wkurzona, głodna, taka totalnie wyzuta właśnie z tej soczystości. Jeżeli jesteś na takim etapie życia, to napisz koniecznie w komentarzu albo w wiadomości prywatnej, bo to jest bardzo ważny etap. I uwierzcie mi, że ja też różnych etapów w swoim życiu doświadczam. I gdy przychodzi do mnie takie zderzenie ze ścianą w jakiejś dziedzinie, to to jest cudowny czas, żeby powiedzieć: wake up, girl! <laughs> Obudź się! I zobacz, w którą stronę pójść i gdzie się nakarmić, żeby mieć moc na inne dziedziny w swoim życiu. Bo pamiętajcie, że to jest tak jak z myciem zębów. Trwa to krótko, robimy tę czynność codziennie i regularnie i ma ona znaczenie na nasz cały dzień, w kontekście naszego całego dnia. Aż muszę wziąć oddech. Tak samo jest w kontekście naszej kobiecości. Jeżeli ty na co dzień tej swojej kobiecości nie karmisz i nie odżywiasz, to jesteś jak taki trup za życia.
I nie rób tego sobie, ja cię proszę, <laughs> jak już trafiłaś na mój profil. Więc co dziewczyny zrobić? Przede wszystkim znaleźć aktywność, która budzi waszą kobiecą energię, którą robicie regularnie, którą robicie dla siebie, gdzie wyłączacie głowę i wszelką analizę, co zrobić na obiad, o której odebrać dziecko, nie wiem, o której godzinie wysłać dany projekt itp. itd., gdzie wyłączacie tę codzienność i wchodzicie w swój świat kreacji. To jest niby proste, a jakże trudne, bo bardzo często trafiacie do mnie po takim okresie takiego bycia taką wygłodniałą kobietą, kobietą głodną siebie, właśnie swojej esencji, swojego piękna, swojej kreacji. To jest często moment, kiedy podejmujemy współpracę, kiedy mówicie basta, ja teraz wjeżdżam i zmieniamy strój, zmieniamy energię, wprowadzamy taniec, wprowadzamy, wiecie, życie, życie do waszego życia i to jest tak ważne, żeby to życie wprowadzać i to życie wprowadzicie tylko i wyłącznie dzięki decyzji. Dzięki decyzji, bo zawsze będzie coś ważniejszego, zawsze jest milion rzeczy do zrobienia. A my kobiety umiemy, prawda? My sobie tyle znajdziemy, że doby zabraknie. Więc jak ty nie wciśniesz, ja nawet nie lubię tego słowa, jak nie zaplanujesz czasu na swoją kobiecość, to ja cię błagam, przestań się łudzić, że ta kobiecość cię pojawi. Założenie pięknego stroju, pójście do kosmetyczki, nie wiem, co tam jeszcze się może wydarzyć, założenie szpilek, to jest jakaś fasada. To może ci dać chwilowy zastrzyk tej kobiecości. Natomiast nie będzie to kobiecość z poziomu spełnienia, z poziomu nasycenia. To będzie tak jak zjedzenie batonika. I my funkcjonujemy w czasach właśnie takiej fast kobiecości, takiej kobiecości, która jest dla nas takim zastrzykiem, takim, wiecie, batonikiem, gdzie na chwilę sobie wyjdziemy, jako ta pretty woman, a potem wracamy do tej szarej rzeczywistości. Nie, to tak nie ma być. Ta kobiecość ma istnieć każdego dnia, każdego wieczoru, w każdym momencie, a zwłaszcza w tych momentach gorszych, kryzysowych, w tych momentach, gdzie jesteś pod ścianą, kiedy nie wiesz, w którą stronę iść. Bo to jest właśnie moment zwrotny, kiedy wszystko się wali.
I wiecie, jeszcze ważna rzecz dzisiaj w wymiarze tych naszych rytuałów. Negatywne myślenie i ten negatywizm, który czasem być może Ciebie zalewa, ma bardzo dużo drive'u i bardzo dużo pozytywności. Jeżeli przekujesz ten wkurw, smutek właśnie w swoją transformację. Czy to jest łatwe? Nie. Nie jest to łatwe. I doskonale znam Wasze historie, doskonale znam Wasze blokady, bo uwierzcie mi, że te historie się zmieniają, natomiast Wasze blokady kobiece są bardzo podobne. Jedną z takich blokad jest właśnie to poczucie, że mam ten potencjał, ale nie umiem go wydobyć. I szukamy tego miejsca, które rozpuści Twoją blokadę i pozwoli Ci być w tej kreacji. Więc przechodząc do konkretu, kobiecy rytuał i kobieca rutyna to jest przede wszystkim wygospodarowanie, zaplanowanie czasu dla siebie w kreacji. I taki czas to może być taniec. To może być kobiecy mentoring poprzez taniec we współpracy ze mną. A współpraca ze mną to nie są klasyczne lekcje tańca, bo bardzo często dostaję od Was takie pytania. Nie. Podstawową modalnością jest taniec, więc dobieram ten taniec pod Was. Natomiast sesje polegają na tym, że rozmawiamy i tańczymy. Pracujemy również na moim autorskim arkuszu Moja wizja kobiecości i konfrontujemy, jak jest dzisiaj, co ja o sobie myślę, jak się czuję, gdzie mam blokadę. I druga strona arkusza, jak bym chciała, żeby było. Bo Ty bez wizji nie pójdziesz w żadnym kierunku. To tak jakby na spontanie wsiąść do jakiegoś pociągu. <clears throat> No gdzieś pojedziesz, mając w planie, nie wiem, odpoczynek. Gdzieś dotrzesz. Ale czy dokładnie tam chcesz dotrzeć? Spontany są fajne, ale to powinna być jakaś część naszej rzeczywistości. A cała reszta powinna być w jakiejś strukturze. I teraz kobiece rutyny i rytuały to jest zaplanowanie tego kobiecego czasu dla siebie. Ja Was gorąco do tego zachęcam, bo to są miejsca, to są aktywności, gdzie Twoja kobiecość się odżywia i karmi. Jeżeli Ty to zaplanujesz, czy to będzie właśnie taniec, czy to będzie kobiecy mentoring poprzez taniec, gdzie pracujemy holistycznie, żebyś Ty idąc na takie zajęcia, pracując ze mną równolegle lub pracując tylko ze mną, miała przygotowanie, że wjeżdżasz tam jako królowa. Nieważne, czy znasz 2 kroki, czy 5.
Tu potrzebujemy globalnej zmiany mindsetu, zejścia z głowy do serducha i połączenia się z ciałem i z tą energią, która daje Ci po prostu turbo doładowanie w życiu. Jakie inne kobiece rytuały i rutyny? Rutyny związane z porankami i wieczorami. Ja zawsze rano piszę dziennik i słucham medytacji. Ja lubię medytacje prowadzone, one mnie nastrajają. To są medytacje w różnej tematyce. Medytacje na początek dnia, medytacje związane z koherencją serca, medytacje, które wyciszają mi myśli. I kiedy mam taki czas, że ciężko mi włączyć medytację, gdzie już oddaliłam się od siebie tak mocno, że jestem, wiecie, totalnie przebodźcowana, to to jest sygnał, że jest źle, baby. I trzeba zastosować wyłączenie się ze świata bodźców i nadmiernego działania i należy wrócić do siebie, bo jak ty nie wrócisz do siebie, to ty siebie nie usłyszysz. Więc pracowanie nad kobiecością w kontekście miliarda zadań to nie jest żadne pracowanie nad kobiecością. To jest zadaniowość i często to jest sport, gdzie macie miliardy zajęć. To nie jest takie chłonięcie w uważności, że ja teraz tego potrzebuję. Tak jak na przykład jesteście we współpracy ze mną, to uwielbiam, jak ta współpraca jest taka angażująca, jak wy nią przesiąkacie, jak nią żyjecie, jak dajecie kartki na lodówkę, zmieniacie tapetę w telefonie, zmieniacie swój strój, zmieniacie sposób myślenia, powtarzacie afirmacje, tańczycie w domu, gdzie to wszystko jest, wiecie, jak taki filtr, który zmienia tą waszą percepcję. O, dziękuję. Zgadzam się, Aleksandra dostosowuje taniec do konkretnej klientki. Jest jedyna na rynku, która obserwuje Ciebie, Twoją duszę i ciało, jest niezwykle uważna i wspierająca. Dziękuję, kochanie. To jest tutaj moja fantastyczna klientka, która również ma absolutnie wow efekty. Kobieta, która trafiła do mnie właśnie po tę jakość, dojrzałość i takie poczucie, że przejdziemy tę drogę najlepiej, jak to będzie możliwe. Bo ja znam ten kod, ja znam tę trasę, bo ją przeszłam wielokrotnie. W wymiarze odkrywania Twoich kobiecych blokad, w wymiarze uwalniania Twojego kobiecego magnetyzmu, o którym ja tak dużo mówię. Który oczywiście przez kulturę masową jest, wiecie, wykorzystywany no, do takich komercyjnych celów, konsumpcyjnych. To też jest piękne, ta zewnętrzna fasada. Tak jak wiecie, bardzo często podkreślam, wygląd jest ważny. Jak cię widzą, tak ci płacą. Jak cię widzą, tak cię oceniają.
I naprawdę tylko głupi nie bierze pod uwagę tego, jak wygląda. Bo to, jak wyglądasz, to też jest manifestacja tego, kim jesteś. Więc kobiece rytuały, wracamy, czyli znajdź sobie aktywność, zagospodaruj swoje poranki i swoje wieczory tak, żeby wrócić do siebie, żeby zadać sobie chociażby jedno pytanie, jak ja się czuję, jak ja się czuję dzisiaj w moim ciele, z czym zaczynam dzień, żeby połączyć się ze swoją wizją, o której mówiłam w związku z arkuszem. Jaką ja mam wizję, jaką kobiecość chciałabym uosabiać. Może czuję się teraz ciężko, sztywno, ociężale, nie czuję się piękna, czuję się jak taka matka Polka, jak ofiara, jak kobieta przytłoczona codziennością. Napisz, jak jest u Ciebie. I zrób ten pierwszy krok w końcu, ten jeden pierwszy krok. Bardzo ważne jest, żeby mieć przy sobie osoby, które nas w tym wesprą. Bo to nie są czasy suchej wiedzy, pamiętajcie, to nie są czasy mentorów, którzy mają miliardy certyfikatów, a ty nie czujesz tej osoby. To są czasy, kiedy spotkasz się ze swoim mentorem i mówisz: jazda, mogę, mogę, idę do przodu, to jest mój czas, mogę. Wiele lat nie wierzyłam, że mogę, ale ja mogę. Bo Grudzińska mi powiedziała dzisiaj, że mogę. I ja to poczułam. I poczułam, że jestem tak zaktywowana, że zmieniam swoje życie, że idę kupić, nie wiem, z ostatniej sesji piękną satynową spódnicę, bo tak chcę widzieć moją kobiecość, a nie w dresach. Bez okazji, bo okazja jest dzisiaj, bo ja dzisiaj podejmuję zmianę i podejmuję moje kroki ku nowej wersji siebie. To jest druga rutyna. Trzecia rutyna to są rutyny związane też z ciałem i z dbałością o to ciałko nasze, czyli związane z pięknem. Może lubisz nosić makijaż, może lubisz, nie wiem, masła jakieś do ciałka, może nie wiem, co tu jeszcze może być. Może lubisz określone tkaniny, które są przy Twoim ciele, brokat, który ja uwielbiam, wszelakie kosmetyki z brokatem. Może złote kolczyki. Wszystko, co podkreśla Twoją kobiecość, jest szalenie ważnym atutem. My czasami nawet nie wiemy, co podkreśla. My jesteśmy tak daleko od tej wizji, że myślimy, że to w ogóle nie dla nas. Że co ja się tu będę stroić? Błąd, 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 błąd. Masz się stroić, baby. <laughs> Masz się stroić. Kiedy się będziesz stroić? Jak umrzesz? Nie, masz się teraz stroić, celebrować, być. Chodzić po prostu w tym życiu, po ulicy, jak królowa we własnym filmie, jak główna postać we własnym, własnym filmie i własnej historii.
To ty musisz się odważyć. To ty musisz stłumić ten głos, który słyszysz w swojej głowie. To jest szalenie ważne, dziewczyny. Chwila ciszy, by wiedza przeniknęła ciebie i mnie. Bo pamiętajcie jeszcze, że my potrzebujemy, ja również, pomimo że jestem mentorką w wymiarze tej świadomej kobiecości, nieustannego przypominania sobie o swoim poczuciu zasługiwania, swoim poczuciu piękna, o swojej mocy. Bo każde, pamiętajcie, my żyjemy na planecie Ziemia i każda z nas, chociażby najpiękniej wykreowana w internecie, ma trudne momenty. Kiedy nie ma mocy, wtedy potrzebujemy drugiego człowieka, nawet jeżeli on jest w internecie. Ale jeżeli on ciebie skłoni do pierwszego kroku, chwała mu za to. To jest najważniejsze. Więc jaką rutynę dzisiaj ty podejmiesz? Bardzo ogólnie dzisiaj omówiłam te rutyny, ale sam proces zmiany musi wyjść od ciebie. Poświęcamy czas, dziewczyny, na zmienianie życia innych ludzi, którzy nie chcą się zmienić. Dzień dobry, witamy w świecie Matki Polki, ratowniczki i ofiary. Ktoś się nie chce zmienić, ale ty chcesz go zmienić, bo wiesz, że mu będzie lepiej, jak ty go zmienisz. I w tym samym momencie nie zmieniasz siebie, czyli poświęcasz czas na zmianę kogoś, kto się nie chce zmienić. To jest taka twoja rutyna. Więc ja cię upraszam do stworzenia kolejnej rutyny. Fokus na siebie, zmieniam siebie. Zmieniam siebie. Jeżeli ciebie chcę zmienić w tym i tym obszarze, wracamy do siebie. Być może ja utykam również w tym obszarze. Tylko że ja nie chcę dać sobie uwagi z poziomu podświadomego, bo to się wiąże z bólem, zaangażowaniem. No to łatwiej będę zmieniać innych, no bo otrzymam aprobatę, uwagę, uznanie. Hello! Budzimy się. Budzimy się, dziewczyny. Konfrontujemy się z prawdą. Nie tylko piękne, różowe afirmacje, jestem piękna, czy jestem mądra, czy jeszcze jakaś, to jest też super, ale jeżeli ty się nie skonfrontujesz z prawdą i nie poczujesz tego dyskomfortu, że już nie chcesz tak, no to żyjemy w świecie iluzji. Powtarzamy codziennie, jestem piękna, a w rzeczywistości się nic nie zmienia. Bo cała reszta dnia to jest wkurw, pretensje, smutek, ocena, krytyka, porównywanie się. To możesz sobie darować te afirmacje, bo one za dużo nie dają, nie dadzą.
Więc afirmacje tak, ale afirmacje z poziomu emocji. Dzisiaj się czuję fatalnie, czuję się smutna, czuję, że nie mogę, czuję, że utknęłam, że nie jestem w takiej relacji, w jakiej chciałabym być, że nie wykonuję pracy, jaką chciałabym wykonywać, że nie radzę sobie z obowiązkami domowymi, że nie jestem spełniona. Taka jest prawda. Dzień dobry, taka jest prawda. I staję przed tą moją prawdą. Taka jest prawda. Tak się czuję. To jest moja prawda na dzisiaj. I każdego dnia bardzo lubię afirmacje. Otwieram się na więcej siebie w moim życiu. Otwieram się na więcej odwagi w moim życiu. Zapraszam do mojego życia więcej miłości. Zapraszam do mojego życia więcej obfitości, odwagi. To są takie afirmacje, które uchylają Wam drzwi do zmiany. Które nie są takim zderzeniem od zera do milionera. Kiedy czujesz się totalnie źle, w depresji i nagle mówisz sobie: jestem boginią, jestem queen, doświadczam obfitości, miłości, wszystko jest wspaniale. To wtedy zderzenie z glebą i betonem jest jeszcze bardziej dotkliwe. Nie, tu nie o to chodzi. Afirmacja jako kolejna rutyna, wizualizacje takie, które są blisko tego, gdzie ty jesteś. Gdzie otwierasz się na przyjmowanie więcej. Żeby się otworzyć na przyjmowanie więcej, to krok po kroku potrzebujesz zacząć przyjmować więcej. Tej miłości przede wszystkim od siebie i tego wsparcia i dobrych słów. Bo jeżeli ty tego nie masz, a tylko stoisz jak ta mała dziewczynka i oczekujesz z tymi dłońmi otwartymi, to to jest poziom braku i desperacji. To przyjdą tacy właśnie zdesperowani i w braku. I oni ci dadzą, ale bardziej ciebie wyzują i wydrenują. I to prowadzi do jeszcze większego braku. I wszechświat będzie tę lekcję powtarzał i powtarzał i powtarzał. Aż w końcu zwrócisz się w swoją stronę i powiesz stop, baby. Poruszyłam 4 właściwie takie obszary, 4 takie rutyny związane z tą naszą kobiecością. Więc weźcie tyle, ile na dziś potrzebujecie. Spróbujcie wdrożyć u siebie takie praktyki, włączyć taniec do swojego życia, ruch, włączyć aktywne i takie uważne poranki i wieczory. Spróbujcie zadbać bardziej o swoje ciało, o swoje piękno. Zacząć afirmować i wizualizować, ale też zacząć pisać w swoim dzienniku, jaka jest prawda. Bo ten negatywizm to jest taka czara, która otwiera nam drogę do naszej transformacji. Negatywne myślenie ma moc.
O ile je przetransformujesz i weźmiesz z niego lekcję, bo jeżeli się w nim rozgościsz i stworzysz z niego swoją rzeczywistość, no to faktycznie to wszystko pociągnie cię w dół. Ale jeżeli wykorzystasz je jako trampolinę, jako spotkanie z prawdą, z prawdziwą sobą, to to jest absolutna droga do piękna, obfitości, kobiecości, do wchodzenia w żeńską energię i do budowania kobiecego magnetyzmu, czym zajmujemy się w moich programach. Dziękuję Wam za uwagę, że jesteście ze mną tutaj na tym profilu. Zapraszam Was gorąco do moich programów. Na ten moment współpraca jest możliwa tylko i wyłącznie w mentoringu 1 na 1 w Warszawie, w wersji stacjonarnej w Warszawie w centrum, bo bardzo Was ciekawi zawsze, w której części Warszawy, Warszawa Centrum. Sesje realizujemy w pakietach 6, 12, 24 spotkań w wersji 60 minut lub 90 minut. 60 minut możecie sobie zakupić przez stronę, natomiast w wersji 90 minut napiszcie do nas, prześlemy wszelkie dane. Jeżeli macie też pytania do współpracy, bo trafiają do mnie ostatnio osoby, które obserwują mnie nawet kilka lat. Trafiła ostatnio dziewczyna, pozdrawiam gorąco Monikę, która mnie 3 lata obserwowała. 3 lata i dopiero dojrzała do tej decyzji. Więc to jest niesamowite i piękne. A są takie z Was, które trafiły dopiero teraz na mój profil i wjeżdżają po prostu z kopyta. Więc to też jest piękne. Tu pozdrawiam Anię, <laughs> która też trafiła ostatnio do właśnie mojego mentoringu 1 na 1 i rozpoczęła swoją drogę transformacji. To jest przepiękna, absolutnie przepiękna droga. Ja jestem niesamowicie dumna, że mogę prowadzić tak świadome kobiety, bo pozwolenie sobie na taką decyzję, inwestycję i włożenie w to energii, zaangażowania i wyciągnięcie tego soku, tej kwintesencji, to jest coś, co zasila Wasze życie już naprawdę dzisiaj i jest to inwestycja na przyszłość, więc cudownie, że jesteście. Współpraca jest możliwa również w formie online i w formie online wygląda podobnie jak w formie na żywo, no oprócz tego, że się widzimy przez szklany ekran, gdzie rozmawiamy o Waszym kobiecym wzorcu i osią tej współpracy jest Twoja kobieca historia. Osią współpracy nie jest nauka tańca, jest to podstawowa modalność, ale osią współpracy jest Twoja kobieca historia. Jest praktyczny wymiar tańca w rzeczywistości, w codzienności, żebyś Ty budziła się rano z inną energią, z innym poczuciem w ciele. Żebyś wykorzystała ten taniec Bardzo, bardzo praktycznie. To jest mój cel, żebyś zmieniła myślenie, żebyś poczuła, że jesteś zajebista. Pierwsze przykazanie Grudzińskiej: jestem zajebista. Drugie, trzecie i dziesiąte, patrz pierwsze. Koniec. Tu nie ma dyskusji. Jeżeli tego nie wiesz i tego nie wdrażasz, no to bardzo Cię proszę, co tu się ma zmienić? Zatem wszystkiego dobrego dla Was. Witam kolejne osoby w moich programach 1 na 1 i zapraszam. Mam jeszcze kilka miejsc na ten moment. Szykują się również duże zmiany w mojej przestrzeni, bo przestrzeń mentoringu 1 na 1 będzie przeze mnie z czasem zmniejszana. Z racji takiej, że to jest bardzo intymna przestrzeń. To jest przestrzeń, gdzie macie swojego mentora na wyłączność, gdzie macie jego energię, gdzie macie jego ucieleśnienie i to jest niesamowicie, dziewczyny, aktywujące. Aktywujące i kobiety, które do mnie trafiają, są totalnie ready to go. Więc dziękuję Wam bardzo za Waszą energię, za to, że jesteście. Wszystkiego dobrego. Dzisiaj wieczorkiem live z jedną z moich klientek, więc wpadajcie o godzinie 20. Natomiast czwartek, jak to czwartek, rozmawiamy o atrakcyjności. Godzina 9:00, kolejny live z cyklu Jak zbudować kobiecą atrakcyjność, bo o to nam chodzi, dziewczyny. I patrzymy dużo głębiej niż tylko na szpilki i dekolt. Dziękuję, dziękuję.